Dziecinnie łatwe. Palanci są już moi. Obroże! Wykiwali mnie!
Ej, no co jest? Nie zostawaj w tyle!
Strasznie mnie mdli! Nie mogę biec! Lightning! Musisz mnie zanieść na metę! Dotrzymaj słowa!
Nie! Sorki, jajogłowy! Zwyciężyć może tylko jeden człowiek! Lightning!
Zoe? Przecież zrzuciłem ją z klifu! Ta dziewczyna jest jada!
Tak! Zemsta jest słodka!
Nie wytrzymała ciśnienia.
Hej, jest meta! Wystarczy, że dotknę masztu i wygram to wyzwanie. Nie! Nie ty! Nie teraz! Au! Au! Moja kostka! Odczep się ode mnie, dziwolągu! Dlaczego bez przerwy za mną łazisz? Co? Chodzi o ząb? Masz ich setki! Chyba już czas się pożegnać! I powitać wygraną, tak! Przynajmniej ta pułapka się przydała. Zaraz. Nie wykopałem tego dołu.
Dopadnę cię!
Au!
Pudło!
Nie!
Rety! Chyba nabrałem masy mięśniowej. Jestem tak ciężki, że prawie mam zadyszkę. Sipapa, frajerzy! Tak! Pierwszy na mecie! O tak! Zwycięstwo! I kto teraz jest górą, szefie?
Au!
Cameron zdobywa nietykalność!
Co? A co ja zdobyłem?
Obiad!
Au! Au! Moja głowa! Moja piękna głowa!
Czas na wyniki, palanty! Jedno z was dziś wyleci, ale nie Cameron, bo jest nietykalny.
To Lightning miał być nietykalny, jajogłowy!
A co ja poradzę? Nie moja wina, że przypadkiem ukradłem ci zwycięstwo!
Milczeć! Co do głosowania, zobaczymy. Jeden głos na Scotta, jeden na Zoe, jeden na Lightninga. Decydujący głos dostał Scott!
Co? Żarty sobie stroisz czy jak? To się w głowie nie mieści. Zoe mnie wykiwała. Nieźle zalazłem jej za skórę. <laughs>
Wybacz, stary. Powodzenia w przyszłym życiu.
Cameron ukradł mi nietykalność i drogo za to zapłaci. Miej się na baczności, gościu. Lightning ma na ciebie oko.
Długo czekałem na to, żeby zostać mistrzem ceremonii.
I jeszcze sobie poczekasz. Chris? Tak, ja tu jestem mistrzem ceremonii. Widzisz, Scott, miotacz wstydu to i upokorzenie, i cierpienie. Więc zorganizowałem ci towarzysza podróży. W ten sposób dziękuję za wrzucenie mnie do dziury z odchodami.
Chris, dobrze, że wróciłeś. Zostawiłem ci trochę tarty.
Szefie, równiacha z ciebie.
Czego się nie robi dla mistrza? <laughs>
Kogo katapultujemy? Ile razy puści pawia, nim spuścimy go po brzytwie? I kiedy wreszcie przestanę haftować? Oglądajcie koniecznie totalną porażkę Zemstę Wyspy!
Opracowanie.
Kamerujesz to, tatku? Okej, super. W ramach prezentacji zademonstruję, jak tatko wyszkolił mnie w polowaniu na kuchenne szczury. O, jest jeszcze jeden! I jak moja technika, Chris? Zadzwoń! Przydam się na twojej wysepce!
W następnym odcinku totalnej porażki Zemsty Wyspy. Finałowa trójka wreszcie odetchnie od nieodczuwania bólu. Jeśli myślicie, że zmutowana dzika przyroda nie może być jeszcze bardziej dzika i zmutowana, to się mylicie. Tylko jeden szalony odcinek do wielkiego finału. Trzymajcie się mocno! Czeka was ostra jazda! Już wkrótce w totalnej porażce Zemście Wyspy! Długotrwały.